Szkocja nie wyszła z grupy w żadnym ze swoich dotychczasowych dziesięciu występach na dużych turniejach. Przed tym meczem Szkoci wygrali ostatnie trzy pojedynki z Czechami. siedemdziesiąt pojedynków główkowych w pierwszej połowie to aż o trzydzieści więcej niż w drugim pod tym względem meczu Danii z Finlandią. trzydzieści sześć lat, sto jeden dni. David Marshall został drugim najstarszym Szkotem w historii dużych imprez. Doświadczenie, jak widocznie, niewiele mu dało, co widzieliśmy przy drugiej bramce. Patrik Schick miał udział w dziesięciu bramkach w ostatnich dziewięciu meczach Czechów, osiem goli i dwie asysty. czterdzieści pięć przecinek czterdzieści cztery metra. Patrik Schick napisał historię Mistrzostw Europy, strzelając gola z najdłuższej odległości.